Cześć, witam was wszystkich bardzo, ale to bardzo serdecznie. Ja jestem Aron BlooTV, a wy oglądacie kolejny odcinek z mojej serii Zagrajmy w LEGO Batman The Video Game. I w dzisiejszym odcinku kontynuujemy nasz zagadkowy zamach. Po stronie złoczyńców oczywiście. No i drugi... I teraz co powiem? Poziom, <laughs> misja na skałach. Zaczynajmy. Freeze, zabieram cię na lody. Wiem, że za nimi przepadasz. Potrzebne nam działo mrożące, które trwi zamrożone w twojej starej fabryce. No śmiało. Musisz do tego podejść z chłodną głową. Ha. <laughs> Dobra. <laughs> Dobra. Zaczynajmy. No, co jest? Co mi nie zamrażasz? No. Ja bardzo lubię Mr. Freeza właśnie dlatego, że może zamrażać. A najpierw się pozbądźmy gliniarzy. Sporo tutaj policji. Sobie pojeździmy, na razie rozwalmy wszystko. Zaraz pójdziemy dalej. Tylko najpierw właśnie rozejrzyjmy się tutaj jeszcze. O, mamy bałwanka.
No właśnie, pamiętajcie o tym miejscu. A widzicie? Kolejny mini zestaw. Już nie pamiętałem o tym, że wjechać tutaj tą ciężarówką z lodami. Tylko pytanie, czy będziemy mogli zgarnąć go. Czekajcie, czy Mr. Freeze ma... Tak, ma, dobra. Op. Jeszcze raz spróbujmy. Zaraz sobie tam wejdziemy. Spokojnie, ten mini zestaw przecież nam nie ucieknie. A mamy kolejny mini zestaw przy okazji. Tutaj będzie kolejny bałwan? Dokładnie tak. Można w sumie jeszcze ten 1000 tutaj podnieść. No i okej, drzwi nam się otworzyły. I tam jest chyba dalej fabuła, z tego co pamiętam. Ale pójdziemy jeszcze w prawo, tak w razie co. Chyba że tutaj... Nie, tutaj jest chyba potrzebny strój soniczny Batmana. W sensie... no... Ten taki, wiecie, o co mi chodzi. Do rozwalania szkła. Więc nie przejdziemy tam. W takim razie chodźmy do środka tutaj. I to jest ta sama fabryka, tylko że od drugiej strony.
Wysuńmy to najpierw. Dobra. Jeszcze sobie zjedźmy tutaj. Tylko i wyłącznie dla tych paru monet. Czasami właśnie to jest, wiecie, kwestia jednej monety, której wam brakuje do paska, więc zawsze warto podnosić wszystko, co się da. Tam jest kolejny mini zestaw, ale to dopiero... Znaczy nawet nie wiem w sumie, czy damy radę go zdobyć. Z tego co pamiętam, tutaj się chyba nie da zdobyć paska tak po prostu bez mnożników. Ale zobaczymy. Aj. No i nie udało się. Dobra, podnieśmy poziom tutaj tej... Nie wiem jak to nazwać. Syropu, mazi, lodów. Jakiejś mieszanki, ciasta, czy <laughs> nie wiem. Tak, tutaj raczej nie wskoczymy, bo byśmy potrzebowali postaci... A nie, magnes. Dobra. Wszystko jasne. Siema. No tak, wcześniej tutaj, gdybyśmy to rozwalili, to mogliśmy przejść tamtędy, zdobyć pasek. Potem przy okazji chyba też zdobyć ten czerwony klocek. Z tego co pamiętam.
To już widzicie masa śmieci dla Robina. Wy na razie i tak nie przejdziecie. No i po co schodzicie na dół? O, proszę bardzo. A, tylko że potrzebujemy tutaj Mr. Freeza. Zaraz pójdziemy dołem. Tylko jeszcze, o. A jednak, dobra, udało się zdobyć pasek. Nie byłem pewny do końca. No, tak się bezpiecznie opuszczać, jakby co. To teraz już nie kozaczycie? <laughs> No i tak na marginesie Mr. Freeze może sobie bez problemu chodzić dzięki kombinezonowi. I w jakieś tam chmury gazów i wydaje mi się, że jest też odporny na ciepło. Ten kombinezon po prostu chroni przed ekstremalnymi temperaturami i wysokimi i... A, no tak. Free ten, Riddler, gdzie jesteś? No tak.
Okej, bałem się, że te schody z powrotem się staną takie, wiecie. No te budki też zawsze lubiłem. Tak fajnie skacze. O! Mamy tą miejscówkę, gdzie wcześniej walczyliśmy. A dobra, teraz robimy... Musimy przejąć kontrolę nad tamtymi, żeby pozabijać tych resztę policjantów. Bo widzicie, ile to jest kasy dla Robina. Dobra, teraz robimy kontratak. Chociaż może to nie było zbyt mądre. On się zrespi, prawda? Dobra, całe szczęście. Czekajcie, zielony? Nie. A, już wiem, dobra. Niebieski. Zielony. Żółty. Czerwony.
Aha, dobra. O kurde. To znaczy, że ta skrzynka, którą zrzuciłem na dół, to był jakiś mini zestaw czy coś. No, ale dobra, już trudno. Mr. Freeze. No tak jak mówię, tutaj za dużo postaci nie mamy w LEGO Batmanie do odblokowania. Nie wiecie, nie tak jak wtedy w tych nowych grach, co jest tyle postaci, że jest ich, nie wiem, 150, 200. I ja zawsze nagrywałem, przepraszam, odcinki, w którym pokazywałem wszystkie postacie. Było ich tam bardzo dużo. A tutaj to w sumie nie ma co pokazywać. Mamy już 520 tysięcy, także budżet całkiem niezły. Niedługo dojdziemy do miliona, gdzie kupię ten mnożnik razy 2. I dopiero potem, wiecie, mnożnik razy 4, 6, 8, 10 i tak dalej, i tak dalej. Potem kupię wszystkie postacie, wskazówki, ulepszenia, cheaty. O, Riddler sobie skacze. Okej, no to by było na tyle. Jeżeli odcinek się wam podobał, to pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę. Subskrybujcie, komentujcie, oceniajcie i do zobaczenia w kolejnych odcinkach z mojej serii Zagrajmy w LEGO Batman The Video Game na 100%. Trzymajcie się, cześć!